Nie jestem, mamy kontrplan. Czy możesz mnie nakierować? Nie widziałem żadnego kontrplanu. To było... Dobra, chłopaki.
To jedno zdanie z Waszyngtonu było być może najjaśniejszym momentem zerwania w siedemdziesięciopięcioletnim sojuszu. Było to oficjalne oświadczenie, że Europa jest traktowana jako nieistotna. Moskwa natychmiast dostrzegła tę próżnię. Słowa się skończyły i zaczęło się wyzwanie.
Weekend.
A najjaśniejsze ostrzeżenie o nadchodzącej katastrofie pochodziło od francuskiego aktywisty, który doświadczył realiów na Ukrainie.
Qu'est-ce que j'observe en Europe de l'Ouest? Personne n'en a rien à branler d'eux. Tout le monde s'en fout comme si c'était normal. Imaginez seulement si ça se passait en France. Imaginez seulement.
Ten głos z Paryża był przyznaniem, że Europa musi obudzić się z błogiego snu, że era pokoju się skończyła i nadchodzi wojna. A niepokój w Kijowie już zamienił się w panikę. Ryzyko, że Rosja zajmie Europę, wynosi sto procent.
Krzyk Zelensa kryza. Jeśli U S A się wycofają, Rosja najechać Europę, nie był już przewidywaniem, ale pewnością. Aktywiści ostrzegali, liderzy błagali, ale to miejsce w Brukseli pozostało puste. Spójrz, zaledwie siedemdziesiąt dwie godziny temu Waszyngton mówił: jesteśmy z wami. Ale zeszłej nocy faktycznie odszedł od tego stołu. Ten zwrot zmusza Europę do radzenia sobie samej. trzeciego grudnia rano, gdy światowa prasa skupiała się na szczycie NATO w Brukseli, prawdziwie przełomowy ruch miał miejsce dwa tysiące pięćset kilometrów na wschód, za zamkniętymi drzwiami w Moskwie. Wszystko zaczęło się od tego szczegółu w menu, który wyglądał jak błąd w dyplomatycznej choreografii, ale w rzeczywistości był chłodno przemyślanym wyborem strategicznym. Podczas gdy europejscy ministrowie w Brukseli utrzymywali napięte oczekiwanie w obliczu niepewności co do swojej przyszłości, w Moskwie na stole serwowano kawior, przepiórki, dziczyznę i kraba kamczackiego. Cieniowi dyplomaci Trumpa, Steve Witkoff i Jared Kushner odbyli spotkanie z Putinem, które trwało pełne pięć godzin. Jednak wizyta w Moskwie była daleko poza zwykłym spotkaniem. W dyplomacji czas jest najważniejszą zmienną. czterdziestopięciominutowe spotkanie między dwoma supermocarstwami oznacza uprzejmość. Dwugodzinne spotkanie oznacza negocjacje, a pięciogodzinne spotkanie oznacza budowanie nowego świata. Być może Waszyngton postrzegał teraz kryzys ukraiński nie jako kwestię NATO, ale jako transakcję nieruchomości między dwoma supermocarstwami, Stanami Zjednoczonymi i Rosja, aby wygładzić różnice i na nowo podzielić świat. Wrażliwość Europy na integralność terytorialną, surowe zasady prawne i moralne stanowisko stały się kosztownymi i niepotrzebnymi przeszkodami dla pokoju dla administracji Trumpa. Decyzja Rubio, aby nie jechać do Brukseli, była posunięciem mającym na celu przesunięcie Europy od stołu decyzyjnego do kasy, gdzie miałaby jedynie finansować wynik.
Waszyngton zdecydował się negocjować ten kryzys bezpośrednio z Rosją, całkowicie omijając Europę, jakby to była transakcja nieruchomości. Ta zmiana w równaniu przesuwa Europę z pozycji decyzyjnej do roli obserwatora i wykonawcy podjętej decyzji. Prawdziwym sygnałem alarmowym dla Brukseli nie jest treść tego spotkania, ale niezdolność Europy do znalezienia dla siebie miejsca przy tym stole. Waszyngton wydaje się zdecydowany zarządzać bezpieczeństwem Kijowa nie przez Brukselę, ale poprzez bezpośrednią linię ustanowioną z Moskwą. To, co konkretyzuje to poczucie zdrady, to nie tylko tajne spotkanie w Moskwie, ale także niesamowita niespójność między kartkami kalendarza. Chronologia wydarzeń ujawnia to dramatyczne zerwanie w stanowisku Waszyngtonu. Data trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Lokalizacja Miami. Marco Rubio podczas spotkania z ukraińską delegacją powiedział: będziemy chronić waszą niezależność i złożył obietnicę rozwoju gospodarczego. Przekaz był jasny. Mamy wasze plecy. Data trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Lokalizacja Bruksela. Zaledwie siedemdziesiąt dwie godziny później Rubio opuścił to samo spotkanie NATO, pozostawiając swoje miejsce puste. To nie był zwykły konflikt harmonogramu, lecz celowe strategiczne wycofanie się. Waszyngton przeszedł z trybu sojusznika do trybu obserwatora w ciągu trzech dni. Ta nagła zmiana postawy wzmacnia tezę, że podczas rozmów w Moskwie osiągnięto zasadnicze porozumienie, które może zagrozić interesom Europy. Ta luka między działaniami a słowami Stanów Zjednoczonych, poczucie opuszczenia w Kijowie i Brukseli, nie jest bezpodstawną obawą, patrząc na tę chronologię, lecz konkretną analizą danych. I ta dramatyczna sprzeczność nadaje sens krzykowi Zelensa kryza i ostrzeżeniu francuskiego aktywisty. To nie przypadek, że Putin, korzystając z nieobecności Rubio, zadeklarował: jesteśmy gotowi. Kreml zauważył, że Waszyngton się wycofał, że Europa została sama i że sojusz się rozpadł. Dyplomacja pustego krzesła U S A to w rzeczywistości największe zielone światło dane Putinowi. Ta strategiczna próżnia zaskoczyła Europę nieprzygotowaną i pozostawiła kontynent w obliczu kryzysu bezpieczeństwa, stanu paniki niewidzianego od czasów drugiej wojny światowej. Trump złamał swoje słowo, a rachunek został wysłany do Brukseli, stolicy Europy. Chociaż ta dyplomatyczna próżnia stworzona przez Waszyngton wywołała wstrząsy w europejskich stolicach, ten szok szybko przekształcił się w odruch obronny. Europa nie pozostała milcząca. Nie mogła, ponieważ dla Stanów Zjednoczonych wojna na Ukrainie może być geopolityczną szachownicą za oceanem, ale dla Europy ta wojna to ogień płonący na jej progu, egzystencjalne zagrożenie.
Liderzy zebrani w Brukseli mentalnie zrzucili swoje dyplomatyczne garnitury i zaczęli działać jak członkowie gabinetu wojennego. Niemiecki i estoński minister spraw zagranicznych zdecydowanie sprzeciwili się wykluczającym działaniom Stanów Zjednoczonych. Przesłanie estońskiego ministra spraw zagranicznych Margusa Tsahkny i jego niemieckiej odpowiedniczki Annaleny Baerbock było jasne. To my podejmujemy decyzję. To oświadczenie nie było prostym stwierdzeniem suwerenności, lecz stanowczym sprzeciwem wobec wykluczających działań Stanów Zjednoczonych. Europa została zmuszona ogłosić słynną koncepcję strategicznej autonomii, która była dyskutowana przez lata, ale nigdy w pełni nie zrealizowana. Tamtej nocy pod presją, z krwią i potem. Przekaz Brukseli był jasny. Stany Zjednoczone może próbować ominąć Europę, Waszyngton może zawierać tajne umowy z Moskwą, ale pokój w tym regionie nie może być osiągnięty bez Europy. Każdy podpis złożony bez zgody Europy jest skazany na pozostanie na papierze. Bruksela nie zadowala się jedynie werbalnymi potępieniami. Rozpoczyna strategiczny kontratak na dwóch kluczowych frontach, które najbardziej zaszkodzą Putinowi. Na froncie ekonomicznym i militarnym. Pierwszy i najbardziej niszczycielski ruch celuje w serce gospodarki, mianowicie w skarbiec wojenny Putina. Jaka jest podstawowa motywacja Putina do zawarcia porozumienia z U S A? Ziemia? Nie, ziemi ma już wystarczająco. Pieniądze, zniesienie sankcji, aby jego gospodarka mogła odetchnąć. I co najważniejsze, odzyskanie słynnych trzystu miliardów dolarów zamrożonych na Zachodzie. Putin wierzy, że jeśli zawrze umowę z Trumpem, odzyska te pieniądze. Ale niespodzianka! Klucz do tych pieniędzy nie znajduje się w Waszyngtonie. Klucz do tych pieniędzy jest w Brukseli, w Belgii, w skarbcu Euroclear. Teraz Europa otrzymuje druzgocący cios w serce gospodarki. Wojenny skarbiec Putina. Oznacza to, że ekonomiczna broń nuklearna jest używana. Belgia i Komisja Europejska przyspieszyły proces podpisania historycznej decyzji w tym tygodniu. Zamrożone trzysta miliardów dolarów w rosyjskich aktywach zostanie przejęte, a te pieniądze zostaną przekazane Ukrainie jako pożyczka. Wiesz, co to oznacza? Oznacza to, że pieniądze, które Putin oszczędzał na finansowanie wojny, zamienią się w pociski uderzające w Putina. Jest więcej. Europa zatwierdziła decyzję o całkowitym zakazie importu rosyjskiego gazu sto procent do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Oznacza to, że nawet jeśli Stany Zjednoczone zawrą pokój z Rosją, Rosja straci swojego największego klienta, europejski rynek, na zawsze. Dla Putina to scenariusz katastrofalny. Ta karta to prawo weta. To nie jest dyplomatyczny uścisk dłoni. To finansowa gilotyna dla Putina. Pomyśl o tym. Zawarłeś umowę z Trumpem, zatrzymałeś wojnę, ale nadal nie masz pieniędzy. Nie ma nikogo, kto kupiłby twój gaz. Twoja gospodarka wciąż się dusi. Europa sabotuje wszelkie możliwe łagodne porozumienie pokojowe, które Stany Zjednoczone mogłyby zawrzeć. Zróbcie swój układ, mówi Europa, ale my będziemy nadal dusić Rosję ekonomicznie. Tego ruchu Putin się nie spodziewał.
Myślał, że Europa jest satelitą Stanów Zjednoczonych. Nie przewidział, że satelita może być bardziej niebezpieczny niż planeta. Strategiczna głębia tego ruchu jest ogromna. Europa wysyła Putinowi, a pośrednio Trumpowi, następujący komunikat. Cokolwiek uzgodnicie w Waszyngtonie czy Moskwie, Rosja nie może oddychać ekonomicznie bez zgody Europy. Putin może zdobywać terytoria na Ukrainie, może uścisnąć dłoń z U S A, ale nie ma dostępu do swoich pieniędzy, tych trzystu miliardów dolarów, bez zgody Europy. To strategiczne weto, które odbiera marchewki, ulgę gospodarczą, zniesienie sankcji, które Stany Zjednoczone mogą zaoferować Rosji, niszcząc siłę przetargową Waszyngtonu. Uderzając Rosję jej własnymi pieniędzmi, czyniąc koszt wojny nie do utrzymania dla Moskwy, to geoekonomiczna pułapka Europy. Wojna ekonomiczna boli, ale to, co naprawdę przeraża, to rzeczywistość na miejscu. Europa przygotowuje się na tę straszną rzeczywistość na miejscu, mianowicie na wojnę konwencjonalną, w której będzie sama, nie tylko ekonomicznie, ale także militarnie. To jest miejsce, gdzie wkracza ten plik, odkurzony z niemieckich półek, relikt z najciemniejszych dni zimnej wojny, Oplan D U. To nie jest prosty plan ćwiczeń, to plan Niemiec, aby stać się logistycznym centrum NATO, czyli zapleczem linii frontu w przypadku ewentualnego ataku Rosji. Szczegóły ujawnione przez The Wall Street Journal i inne źródła dowodzą, jak poważnie Europa traktuje tę sprawę. Plan przewiduje, że osiemset tysięcy żołnierzy NATO i dwieście tysięcy pojazdów wojskowych zostanie odebranych z niemieckich portów Hamburg, Bremerhaven i przetransportowanych na wschodni front do Polski, krajów bałtyckich. Wyobraź sobie słynne niemieckie autostrady zamknięte dla ruchu cywilnego i przekształcone w pola bitwy dla ogromnych konwojów wojskowych, przemysł cywilny, fabryki i magazyny przekształcone w kwatery główne wojska. Oplan D U to scenariusz, w którym życie cywilne zostaje zawieszone, a cały kraj koncentruje się na jednym celu – zapobieganiu zatorom logistycznym. Niemcy dążą do przekształcenia swojego terytorium w ogromną, nieprzerwaną linię zaopatrzenia przeciwko strategii Rosji polegającej na odcinaniu tras logistycznych. Jednak tutaj pojawia się ogromny znak zapytania – ryzyko uwięzienia. Czy obecna infrastruktura Niemiec poradzi sobie z tym obciążeniem? Czy mosty, które były zaniedbywane przez lata oraz zaniedbane linie kolejowe wytrzymają ciężar ośmiuset tysięcy żołnierzy i tysięcy czołgów bez zawalenia się? Plan B Europy może wyglądać bezbłędnie na papierze, ale w rzeczywistości musi zmierzyć się z surową matematyką logistyki. Jeśli te mosty się zawalą, jeśli te linie kolejowe staną, wschodnia flanka NATO będzie bezbronna w szponach rosyjskiego niedźwiedzia.
Ostatecznie, w szerszej perspektywie widzimy to, Europa zaakceptowała, że amerykański parasol bezpieczeństwa się zamyka. Pojawienie się O Plan D U na stole jest najjaśniejszym dowodem na to, że bezpośredni konflikt z Rosją jest teraz postrzegany nie jako teoretyczne ryzyko, ale jako bezpośrednie zagrożenie, bezpośrednie zagrożenie. Europa pociąga za ekonomiczną dźwignię, trzymając rosyjski portfel jako zakładnika z jednej strony, podczas gdy z drugiej buduje fizyczną fortecę, otwierając swoje autostrady dla czołgów. Gra się skończyła, rozpoczęły się przygotowania. W świetle wszystkich tych wydarzeń oświadczenie Putina z trzeciego grudnia przypomina nam, że proces pozostaje wrażliwy. Jeśli Europa wybierze wojnę, jesteśmy gotowi. Na tym etapie obraz można podsumować następująco. Rozwój wydarzeń, który miał miejsce w krótkim okresie między trzydziestego listopada a trzeciego grudnia, może wskazywać, że rozpoczął się proces redefinicji relacji transatlantyckich. Możliwość zmiany priorytetów Waszyngtonu skłania Europę do kwestionowania własnej architektury bezpieczeństwa. Jednak za kulisami tego politycznego impasu działa znacznie głębszy, znacznie mroczniejszy efekt domina. Wycofanie wsparcia przez Waszyngton nie oznacza jedynie niedoboru amunicji na froncie ukraińskim, niesie ze sobą ryzyko załamania na froncie moralnym i psychologicznym. Przyznanie Zełenskiego, że jeśli U S A odejdą, przegramy, jest wyryte w umysłach każdego żołnierza i każdego cywila na ulicach Kijowa. Jeśli Wielki Brat, Stany Zjednoczone, opuści stół, percepcja, że Rosja jest nie do powstrzymania, może rozprzestrzenić się jak wirus wzdłuż linii frontu. Ta atmosfera wojennej narady w Brukseli zasadniczo wstrząsnęła również równowagą w Europie. Europejskie stolice, które przez lata spały spokojnie pod amerykańskim parasolem bezpieczeństwa, teraz obudziły się na zimną i surową rzeczywistość. Nadchodzi zima, a Europa jest sama. Polska, państwa bałtyckie i Skandynawia zastanawiają się, czy mogą zaufać Niemcom i Francji, aby przewodziły pod nieobecność Stanów Zjednoczonych. Chociaż ta próżnia stworzona przez Waszyngton niesie ze sobą potencjał chaosu w Europie, na razie postrzeganie wspólnego wroga wydaje się jednoczyć kontynent. Odkurzenie planów takich jak O Plan D U i dyskusje na temat sankcji gospodarczych można postrzegać jako próbę stworzenia planu B na wypadek spadku wsparcia U S A dla Europy. Nadchodzące dni będą kluczowe w pokazaniu, jak Europa dostosowuje się do tej nowej rzeczywistości geopolitycznej. Wydaje się, że karty są przetasowywane przy stole dyplomatycznym. Jakie są Twoje przemyślenia na ten temat? Podziel się nimi w komentarzach. Aby być na bieżąco z najbardziej dogłębnymi i ekskluzywnymi filmami P P R Global, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś. Wiemy, że nas wybrałeś. Wiemy, że nas